Dzień dobry Państwu, Bartłomiej Płonka. Od razu powiem, ale to słychać, no spełnił się koszmar prelegenta, czyli e, przeziębienie i e, ból gardła i chrypka, jak słychać właśnie. Ale to nic, postaram się w takim razie trochę szybciej dzisiaj. E, cieszę się nawet z tego, że e, mam okazję prezentować swoją prezentację po dwóch poprzednich prezentacjach, ponieważ ja jednak w trochę innym świecie się obracam, to dochodzę do wniosku, e, słuchając tych prezentacji, ponieważ jednak w, w tym obszarze, gdzie ja funkcjonuję, liczy się bardzo technologia. Modele biznesowe powstały na początku dwudziestego wieku często i one się często też nie zmieniają, a przynajmniej jeśli się zmieniają, to bardzo powoli. No i dopiero od niedawna przemysły, o których opowiem za chwilę, dostrzegają, że można zmieniać pewne modele biznesowe, korzystać z, z właśnie z, z tych usług, o których tutaj była mowa, I C T, wspieranie czy, czy rozpoznawanie potrzeb ludzkich, żeby wykorzystać um, obiekty, które my wykonujemy e, do realizacji właśnie, realizacji właśnie tych usług i modeli biznesowych. Aha, to może tak. Oczywiście chciałem dzisiaj powiedzieć o przemyśle lotniczym i kosmicznym, który jest bardzo szeroki. No, kosmos nie ma końca, więc ja postaram się to zredukować do naszego regionu, aby opowiedzieć jeszcze z perspektywy mojej firmy. Natomiast pewnie Państwo się zastanawiają, cóż to jest takiego przemysł lotniczy w Polsce. No, okazuje się, że właśnie od początku dwudziestego wieku ten przemysł się kształtował w naszym kraju. <clears throat> Być może wszyscy wiedzą coś na temat Doliny Lotniczej, która przed wojną się kształtowała. Jest to najbardziej rozwinięty region przemysłu lotniczego w Polsce. Jest również region w Wielkopolsce oraz na Śląsku. Wszystkie przedsiębiorstwa, które działają w tej branży, tak się złożyło, skupiły się w inicjatywach klastrowych. To jest właśnie Dolina Lotnicza, klaster, klaster przemysłu, firm przemysłu lotniczego, Wielkopolski, Wielkopolski klaster lotniczy oraz Śląski klaster lotniczy. Każdy z tych klastrów i każdy z tych regionów ma swoją specyfikę, o której zaraz powiem, ale może krótko jeszcze na temat generalnie przemysłu lotniczego w Polsce. Analiza SWOT to już chyba się trochę opatrzyła wszystkim, natomiast ja na czerwono zaznaczyłem um, um, punkty, w których, w których, które dotyczą naszego regionu. Przede wszystkim nasz region, śląski, firmy skupione w Śląskim Klastrze Lotniczym charakteryzują się produkcją statków powietrznych, lekkich, ultralekkich, szybowców, dronów, właśnie lekkich, z, z lekkich materiałów, w przeciwieństwie na przykład do Doliny Lotniczej, gdzie produkowane są duże statki powietrzne, helikoptery, elementy do dużych statków powietrznych, samolotów pasażerskich. My tutaj w regionie specjalizujemy się w produkcji małych samolotów, wykonanych najczęściej z kompozytów, w których specjalizuje się też moja, moja firma. Szansami, szanse na, na rozwój tego rynku są takie jak, jak pewnie każdy przemy, każdego przemysłu, czyli przede wszystkim e, wykorzystanie koniunktury gospodarczej. E, jak wiemy, szansą dla, dla rozwoju firm lokalnych jest generalnie szybki rozwój e, transportu. Oczywiście tutaj lotniczego, co jest koniecznością, aby prowadzić biznes, aby, aby po prostu prowadzić dogodne i wygodne życie, jak również transport towarowy, ale to związane z biznesem. <clears throat> Mamy też szansę, i dlatego też tutaj jestem, wykorzystać dostępne środki finansowe jeszcze w tym okresie programowania na rozwój drobnych czy, czy niedużych przedsiębiorstw, które są zlokalizowane w naszym regionie. Ale też mamy słabe strony. Przede wszystkim firmy, które są zlokalizowane w naszym regionie, koncentrują się na, na tym, co już jest, na procesach wdrożonych jakiś czas temu, ponieważ często spotykają się, to często to jest bardzo częste zjawisko, z, z brakiem środków na rozwój technologii, rozwój technologiczny, inwestycji w infrastrukturę, która jest bardzo droga. Sam model biznesowy tutaj nie wystarczy, tutaj po prostu trzeba zainwestować, ponieważ nowe rozwiązania wymagają wysokich technologii, szczególnie jeśli do takiego statku powietrznego wchodzi człowiek i ma bezpiecznie przelecieć z miejsca na miejsce. <clears throat> Zagrożenia dla tego przemysłu, tak jak pewnie jak w każdym innym, również pewnie I C T, to, to odpływ naukowców z, z, no z naszego regionu za granicę, tam gdzie więcej się po prostu płaci. Często tego biznesu nie da się wykonywać w chmurze, trzeba po prostu się pojawić w, na, na zebraniu technologów. Nasze firmy mają często te, te większy charakter korporacyjny, planowanie, realizacja planów, zarządzanie jakością, zarządzanie produktem, produkt, produktem, co jest bardzo ważne. Tego się nie, nie zawsze, nie zawsze to się da zrobić po prostu w, w chmurze.
Procedury i jeszcze raz procedury to jest najważniejsza rzecz w, w lotnictwie. O słabej kondycji finansowej to jeszcze powiem, ale tak jak mówię, to jest właśnie też przyczyna tego, że, że przedsiębiorstwa nasze mają trudności z rozwojem infrastruktury. Stąd też pojawiło się Śląskie Centrum Naukowo-Technologiczne Przemysłu Lotniczego, które taką infrastrukturę technologiczną do wytwarzania elementów statków powietrznych może, może zaproponować. Ale może jeszcze krótko powiem, skąd się przemysł lotniczy w ogóle w naszym regionie wziął. Tak jak powiedziałem, to jest już dosyć stara historia, można powiedzieć jeszcze przedwojenna, ale tak naprawdę coś konkretnego w Bielsku-Białej pojawiło się tuż po, tuż po drugiej wojnie światowej. W tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku zostały utworzone szybowcowe zakłady doświadczalne w Bielsku-Białej, które szybko stały się tak zwaną polską szkołą szybownictwa. Rywalizowaliśmy przez wiele lat jedynie z Niemcami, zawsze z lekką przewagą. Jedyna chyba dziedzina, którą Niemcy nam zazdrościli, to właśnie lekkie statki powietrzne produkowane w okolicach Bielska Białej, w Bielsku Białej. No ale potem, jak wiemy, w latach dziewięćdziesiątych nastąpiła restrukturyzacja zakładów. Wydzieliło się kilkanaście przedsiębiorstw, które zaczęły produkować rozwiązania, rozwiązania opracowane w latach wcześniejszych według starych technologii. I w, na początku lat dwutysięcznych powstała Federacja Firm Lotniczych w Bielsku-Białej, skupiająca około piętnastu przedsiębiorstw produkujących lekkie statki kosmiczne, lekkie statki latające, wykonywane w technologii kompozytowej, ale w technologiach kompozytowych tradycyjnych. <clears throat> Jak na, jak na skalę nawet europejską, dosyć znacząca skala produkcji była, natomiast problem się pojawił taki, że w którymś momencie nastąpił wymóg taki, aby technologie tradycyjne zastąpić nowszymi technologi-, technologiami produkcji kompozytów, stąd też nasza, nasza firma pojawiła się w roku dwa tysiące, dwa tysiące trzynastym. Chodziło o to, aby za pieniądze unijne, nasze centrum zostało wybudowane z pieniędzy unijnych jeszcze z poprzedniego rozdania, z programu Innowacyjna Gospodarka, utworzyć infrastrukturę technologiczną, którą można się podzielić z przedsiębiorcami zlokalizowanymi w okolicach Bielska Białej. Nasze centrum jest, ma siedzibę w Czechowicach-Dziedzicach. I my naszym kontrahentom proponujemy zastosowanie technologii, która jest stosowana do budowy dużych statków powietrznych, technologię autoklawową. Nie będę wchodził w szczegóły, w każdym razie Szybko stało się też jasne dla nas, że technologię, którą my proponujemy, można zastosować w przemyśle motoryzacyjnym przy produkcji struktur kompozytowych dla lekkich samochodów, szczególnie w kontekście elektromobilności, o czym za chwilę też powiem, ale też akurat otwarcie naszego centrum w dwa tysiące trzynastym roku zbiegło się z wejściem Polski do Europejskiej Agencji Kosmicznej i okazało się, że nasze centrum może być znaczącym podmiotem, czynnikiem rozwoju przemysłu kosmicznego w Polsce, w regionie. Można powiedzieć, że w naszym, w naszym regionie jesteśmy takim pionierem, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o działalność w przemyśle kosmicznym. W tej chwili realizujemy cztery kontrakty finansowane z, z, z Europejskiej Agencji Kosmicznej, ale co ciekawe, to technologia stosowana do budowy paneli satelitarnych, bo, to, bo takie coś wykonujemy u nas, jest dokładnie taka sama, z oczywiście z niewielkimi zmianami, jak do wytwarzania struktur kompozytowych służących do budowy statków powietrznych, ale również samochodów. I tutaj może na slajdach kilku pokażę Państwu z życia wzięte przykłady, to znaczy akurat zdjęcia z procesów które, wytwórczych, które u nas się odbywają. Od góry, bo akurat też tak się złożyło, że, że jednak kosmos jest najwyżej, więc ci sami ludzie na, tym, na tej samej infrastrukturze potrafią wykonywać elementy do budowy satelit, jak również do przemysłu lotniczego, a jak Państwo widzą, również przemysłu motoryzacyjnego. U góry wykonujemy panele dla koncernu Thales Alenia Space francuskiego. Tutaj niżej dla, wykonujemy poszycie samolotu dla lokalnej firmy z Bielska Białej, a na dole kompozytowe elementy do samochodów no, wyższej klasy, poczynając od Porsche, od Porsche wzwyż. Tu są chyba jakieś elementy kompozytowe dla, dla samochodu Bentley. Jak widać, technologia lotnicza przeplata się z, z, z możliwościami wykorzystania technologii, tych technologii również w innych branżach. I, i, i dzisiaj, gdybym miał nazwać naszą firmę, to ona się nazywa Śląskie Centrum Naukowo-Technologiczne Przemysłu Lotniczego. Dodałbym jeszcze i przemysłów pokrewnych, ponieważ tak naprawdę połowa naszego, naszego obrotu to usługi dla firm z branży motoryzacyjnej i kosmicznej, a tylko druga część to przemysł lotniczy.
Tutaj również kilka, kilka przykładów. Chciałem Państwu jeszcze raz pokazać ten proces. Jak Państwo widzicie, na tym górnym zdjęciu możemy wykonywać usługi. Również to jest model jachtu, czyli daleko mu do samolotu, natomiast na tym samych urządzeniach wykonujemy również modele samolotów. Laminowanie odbywa się również w tym samym pomieszczeniu zarówno elementów czy jachtu, czy samolotu, czy paneli satelitarnych do, służących do budowy satelity. Utwardzane są one w tych samych technologiach, w tych samych urządzeniach, autoklawach, które mamy i potem jeszcze potrafimy przebadać, bo badanie i testowanie tych elementów jest konieczne również na tej samej infrastrukturze. Stąd, stąd cały czas mówię o tym przeplataniu się tych technologii. <clears throat> Są nowe trendy w, w przemyśle lotniczym i, i powiązanym z nim, czyli kosmicznych i motoryzacyjnych. Przede wszystkim chodzi o tutaj o trend redukcji masy, e, masy produktów. E, Jak wiadomo, e, ma to wpływ na zużycie energii, e, obniżenie kosztów. E, Jeśli my produkujemy panele satelitarne służące do budowy satelity, pytanie o cenę jest zawsze drugie. Zawsze pierwsze pytanie to jest o masę takiego panelu, ile on będzie ważył, ponieważ wystrzelenie satelity każdego kilograma liczy się w setkach tysięcy euro. Satelity ważą po kilka ton czasami, więc mamy skalę tych kosztów, cena jest na, na drugim miejscu. I tutaj Państwu chciałem pokazać przykład technologii, którą my wykorzystujemy u nas w centrum. W, pod obrazkiem, czy pod napisem Solar Impulse jest pokazany obrazek, jest, jest, jest zdjęcie z procesu produkcji samolotu Solar Impulse, który z napędem elektrycznym obleciał świat dookoła. Samolot jest wykonywany w tak zwanej technologii cienkowarstwowej, którą właśnie w, też niedawno w dwa tysiące czternastym piętnastym roku zainstalowaliśmy u nas w, w centrum, w Czechowicach-Dziedzicach i potrafimy takie rzeczy wykonywać, ale, ale wsłuchujemy się w, w głosy przedsiębiorców, zarówno z branży lotniczej, jak i motoryzacyjnej, którzy mówią, owszem, chcemy zredukować masę, chcemy zastosować nowoczesne materiały kompozytowe, to już ma, macie i wszystko dobrze, ale przestańcie w końcu produkować to ręcznie, tak jak ten człowiek, którego tam widać na tym górnym zdjęciu pod Solar Impulsem. Przemysł motoryzacyjny mówi, chcemy w końcu zautomatyzować produkcję struktur czy elementów kompozytowych, zrobotyzować to, spróbujcie, spróbujcie opracować taką, taką technologię. I takie, to też się u nas dzieje. Mamy technologię, która w sposób zautomatyzowany potrafi Pomaga nam wykonywać struktury kompozytowe dla przemysłu kosmicznego, lotniczego i motoryzacyjnego. Oczywiście ona jeszcze wymaga też rozwoju, ale tutaj jeśli chodzi na przykład o wykorzystanie środków unijnych w naszym regionie, no to nas akurat zakres P K D ogranicza, ponieważ my się z lotnictwem nie wpisujemy jeszcze, stąd też nasza inicjatywa, aby wziąć udział w, w, w sieci regionalnych obserwatorów specjalistycznych i próbować wykreować inteligentną specjalizację w, w regionie, jakim będzie przemysł lotniczy i z nim powiązane. <clears throat> Miałem też dzisiaj powiedzieć o wyzwaniach dla przemysłu lotniczego i z nim powiązanych. Znowu zacznę od góry, czyli od przemysłu kosmicznego. Najważniejsze dla przedsiębiorstw, które chciałyby działać w branży kosmicznej, tak jak powiedziałem, my jesteśmy pionierem, ale, ale są też firmy na Śląsku, które w zakresie może nie hardware'u, bo my, my akurat elementy struktury wykonujemy, ale są firmy na Śląsku, które chciałyby tak zwany, mieć wkład w tak zwanym payloadzie satelity, czyli załadunku satelity, mówię tutaj o oprogramowaniu, ewentualnie elektronice, no to najważniejsze wyzwanie dla, dla, dla tych przedsiębiorstw to stać się elementem łańcucha dostaw dla dużych koncernów europejskich. Właściwie mamy trzy w Europie takie koncerny, to jest firma Airbus Defence and Space, Thales Alenia Space i niemiecka firma O H B. Wydaje mi się, że realnie na to patrząc, Polska w ciągu najbliższych kilkudziesięciu lat nie ma szans wykreować przedsiębiorstwo czy koncern, który miał, mógłby z tymi trzema rywalizować. Ale, ale Polska ma ambicje, aby ewentualnie włączyć się jako, jako częściowy integrator dla tych dużych e, integratorów e, satelitów. E, natomiast, tak jak powiedziałem, e, jest bardzo duża szansa i, i jest to też powiązane z polską strategią kosmiczną, aby rozwijać tak zwany przemysł cztery zero w oparciu o e, technologie dostarczane przez satelity. To jest duże wyzwanie, ale również duża szansa, szansa dla przedsiębiorstw z branży I C T i tutaj myślę, że na Śląsku firmy mogłyby się skupić przede wszystkim na tym. <clears throat> To samo, to samo jest w przypadku przemysłu lotniczego. Jest bardzo duży, duży nacisk na produkcję i opracowywanie nowych rozwiązań w zakresie pojazdów autonomicznych, również tych latających.
Wszystko to opiera się również na tym, aby energia zużywana przez te statki była jak najniższa, a więc znowu technologie kompozytowe, w których my się specjalizujemy, te nowoczesne, te pozwalające zachować najwyższą jakość, zminimalizować ryzyko błędu, tak aby taki statek powietrzny był bezpieczny. I również wyzwaniem dla przemysłu lotniczego jest rozwój usług opartych o statki powietrzne. To może być tutaj model biznesowy opisywany tutaj przez w wcześniejszych prezentacjach typu Uber czy tym podobne. To zresztą już funkcjonuje również na Śląsku i tu jest też duża, duża szansa na rozwój tego typu usług, czyli jak mamy car sharing, to również może być dzielenie się samolotami i flota takich samolotów również na Śląsku znacząco wzrasta. W przemyśle motoryzacyjnym, który jest powiązany z, w tym przypadku i, w, i przez nasze centrum również, wyzwaniem jest opracowanie nowych rozwiązań w, w zakresie produkcji lekkich samolotów wykonanych z kompozytów pod kątem elektromobilności, wpisania się w, w strategie, również te powiedzmy ogólnokrajowe. Jak Państwo wiecie, Polska bardzo nastawia się na, na, na wspieranie elektromobilności i samochodów elektrycznych. One muszą być wykonywane z, z lekkich materiałów, gdzie kompozyty, czyli wykonywane kompozyty w takiej samej technologii jak, jak statki powietrzne i, i, i satelity, mają szansę na, na rozwój. Faktycznie tu przy produkcji samochodów nowych, konwencjonalnych, również Polska, patrząc na to realnie, nie będziemy oczywiście w ciągu kilkudziesięciu lat mogła dogonić potentatów europejskich, natomiast w przypadku samochodów elektrycznych wykonanych z kompozytu taka szansa, taka szansa również u nas w regionie jest. Wiemy, że takie, takie firmy już też istnieją i one również korzystają z naszych technologii, jeśli chodzi o wykonywanie kompozytów. Są też takie ogólne wyzwania czy trudności przed, stojące przed tymi przedsiębiorcami zarówno w przemyśle kosmicznym, lotniczym i motoryzacyjnym. To przede wszystkim utrzymanie polskiej własności kapitałowej w przedsiębiorstwach, ponieważ jeśli jakiekolwiek rozwiązanie nowe, technologiczne się pojawi, rynek jest bardzo dobrze monitorowany, stale monitorowany przez dużych graczy i jednak tutaj pieniądze się liczą. Mieliśmy już do czynienia w, z sytuacjami, gdzie szybko po powstaniu nowego rozwiązania pojawił się konkurent z zachodu i wykupywał firmę razem z rozwiązaniami technologicznymi. To jest, myślę, duże, duże wyzwanie, aby, aby takich rzeczy uniknąć. Zresztą jako przykład może podam udanego takiego rozwiązania czy, czy sytuacji. To przykład szybowca, jednego z najlepszych na świecie, jeśli nie najlepszego szybowca Diana, produkowanego w Bielsku Białej.
Szybowiec zdobywa od dziesięciu, a może i więcej lat, już dokładnie nie pamiętam, wszystkie mistrzostwa świata, jakie są możliwe do, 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 do zdobycia. Planowana była jego nowa, nowa wersja. Niestety wszystko, wszystko już było gotowe. Dokumentacja technologiczna tego szybowca w zeszłym roku, pod koniec dwa tysiące szesnastego roku, ale nagle jego główny konstruktor, no właśnie, zmarł nagle. Szybko pojawili się konkurenci z zachodu, którzy chcieli kupić całą firmę, ponieważ firma dla nich nie stanowiła większej, większego problemu finansowego. Na szczęście tutaj przy wsparciu władz regionalnych, również Agencji Rozwoju Regionalnego z, z Gliwic, udało się ten projekt zachować w polskich rękach i jest on w tej chwili rozwijany wspólnie właśnie z, Gliwicką, z, z Górnośląską Agencją Przedsiębiorczości i Rozwoju z Gliwic, która dołożyła się do tego projektu, i szybowiec Diana dwa, którego chcieli przejąć firmy niemieckie, rozwija się nadal w Polsce, również dzięki dofinansowaniu unijnemu jest szansa na dalsze, dalszy rozwój tego szybowca. Zresztą my też jako, jako Śląskie Centrum Naukowo-Technologiczne bierzemy czynny udział w tym, w tym przedsięwzięciu.
I, i przepraszam, ale powoli muszę postawić co najmniej duży przecinek, jak nie kropkę.
Dzisiaj... To ja już, ja już zaraz będę kończył, tak. Dzisiaj, dzisiaj na początku spotkania dużo było mowy o ekosystemie wspierania innowacji. Ta tutaj chyba dwukrotnie czy trzykrotnie pojawiła się ta mapa e, taka skomplikowana. E, tych systemów jest, e, system jakiś istnieje, istnieje bardzo dużo, e, bardzo dużo strategii, e, całkiem niedawno opracowanych. Jak Państwo widzą, e, Polska Strategia Kosmiczna, e, strategia dla, dla, badawcza dla przemysłu lotniczego, również e, jest plan rozwoju elektromobilności w Polsce, natomiast teraz wszystkie przedsiębiorstwa z tej branży, z tych trzech, które tutaj są wymienione, czekają na konkretne programy operacyjne, które pokazałyby, w jaki sposób mogą się firmy rozwijać, gdzie są środki finansowe, z kim można, można i należy współpracować, aby, aby te branże mogły się rozwijać. <clears throat> Nie ukrywam, że jako, jako szef Śląskiego Centrum Naukowo-Technologicznego Przemysłu Lotniczego widzę tutaj rolę naszej instytucji, aby, aby właśnie wspierać to rozpoznawanie się instytucji, które wydają pewne decyzje administracyjne z przedsiębiorcami, z instytucjami, które wspierają biznes, ponieważ do tego zostaliśmy stworzeni, stąd też nasz pomysł, żeby, żeby utworzyć obserwatorium w zakresie przemysłu lotniczego i pokrewnych. Skoro mam się streszczać, więc już, więc już nie będę zbyt dużo mówił, ale chciałem o jednym przykładzie powiedzieć, ponieważ wiem, że też to są dzisiaj przedstawiciele Parku Naukowo-Technologicznego, Ośrodka Innowacyjności Eurocentrum. Chciałem powiedzieć, jak decyzje czasem pozytywne naszej władzy wpływają na, na, na rozwój właśnie takich ośrodków innowacyjności, jakim my jesteśmy. My działamy jako ośrodek innowacyjności, mamy wspierać, zgodnie z rozporządzeniem Ministerstwa Rozwoju, mamy wspierać i świadczyć usługi badawczo-rozwojowe dla przedsiębiorców. I nie ukrywam, że od trzech lat to robiliśmy, czyli budowaliśmy, robiliśmy, realizowaliśmy usługi badawczo-rozwojowe, budowaliśmy prototypy dla przedsiębiorców i potem przedsiębiorca się pytał, no dobrze, kiedy zaczniemy produkować u was? Ale ja musiałem powiedzieć, że niestety nie, bo, bo my, my tylko możemy zrobić czy, czy opracować technologię do etapu budowy prototypu, a teraz to już szukaj sobie czegoś innego. Ośrodek Innowacyjności nie może wytwarzać, prowadzić usług wytwórczych dla przedsiębiorców. W zeszłym roku przeprowadziliśmy szereg rozmów w Ministerstwie Rozwoju i e, to jest tutaj wycinek z rozporządzenia, według którego działamy. E, Ministerstwo Rozwoju przychyliło się do naszych próśb i, i uzasadnień i poszerzyło zakres e, usług, które może świadczyć ośrodki innowacyjności, wszystkie ośrodki innowacyjności w, w Polsce, e, o usługi wytwarzania produktów innowacyjnych, co od razu zaczęło się cieszyć ze sporym zainteresowaniem, dużym zrozumieniem ze strony przedsiębiorców branży lotniczej, ponieważ nasza infrastruktura technologiczna pozwala na produkcję tych kompozytów dla, dla właśnie branży, branży lotniczej w Polsce, drobnych przedsiębiorców, którzy są na Podbeskidziu. To tyle, jeśli mam kończyć.